Jest z nami na gorąco Bizon Bizewski po zwycięskiej walce. Szybka robota.
No szybka, szybka. No ale tak jak mówię, no nie lekceważyłem e, przeciwnika od samego początku. Byłem bardzo skupiony. Liczyłem na to, że to się tak może skończyć szybko. No i się skończyło, no. Co mam więcej powiedzieć?
Słuchaj, licznie zgromadzeni kibice tutaj tak naprawdę zadawali sobie pytanie już od tak naprawdę jak tylko skrzyżowaliście rękawice, to nie było pytanie czy, tylko to było pytanie kiedy, bo widać, że dobierałeś się tego rywala, chociaż na początku wydawał się chyba trochę niewygodny mańkut.
No tak, e, ogólnie myślałem, że on bardziej stanie na nogach, ale w tej pierwszej fazie walki, w pierwszej rundzie, jakoś potrafił przepuścić ten mój cios i, i na tych nogach e, po prostu się cofnąć. No ale potem już e, lekko przystanął, co było na pewno jego błędem, bo te ciosy zaczęły dochodzić. No i wiedziałem, że on w końcu po tym, co wchodzi, po tych dołach, no musi siąść, no bo
No było tam trochę tych zwałów tłuszczu na jego brzuchu, ale jak wiadomo, no mięśnie nie boksują, to jest stara maksyma, ale jednak ta twoja siła ciosu była tak duża, że przez te y, ogromy <laughs> tego tłuszczu jednak się przedarła.
no przedarła się, przedarła się, tak jak przed chwilą <laughs> powiedziałem, prze-, który cios się przedarł i chyba dostał na splot jednak i tego tlenu mu zabrakło. No i później po liczeniu od razu podszedłem i wiedziałem, żeby uderzyć drugi raz w to samo miejsce i stało się jak stało.
Słuchaj, te przygotowania do tej walki były chyba wyjątkowo ciężkie, bo tutaj miał być naprawdę bardzo wymagający rywal dla ciebie, który został w ostatniej chwili niedopuszczony przez komisję z powodu jakiejś tam koniugacji z Rosyjską Federacją, walk na terenie Rosyjskiej Federacji. Wszyscy na to reagują nerwowo. No troszkę na pewno byłeś tym rozczarowany.
Tak, zgadza się to, co powiedziałeś, w stu procentach racja. Byłem troszeczkę rozczarowany, ponieważ tamten zawodnik jest w pierwszej setce na świecie. Były osoby, które, które mi go o-, odradzały i mówią, Bizon, nie za wcześnie, może nie próbuj. A ja mówię, no ale jak nie teraz, to kiedy spróbuję? No, tak już kiedyś na wywiadzie chyba udzie-, udzielałem, e, odpowiedzi na to pytanie. Ja skończę w tym roku trzydzieści cztery lata i jak teraz nie spróbuję, to później będę sobie pluł w brodę <laughs> i powiedział, dlaczego tego nie zrobiłem, więc jakieś tam wyzwanie może jeszcze większe podejmę w karierze i zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda.
No powiedzmy, so, powiedzmy sobie szczerze, no ten rywal to był taki dobrany na ostatnią chwilę, bo tym wszystkim miał być zupełnie ktoś inny. No do tego ringu musiałeś wyjść, tak? Nie, mógł, nie mogłeś rozczarować tutaj swoich kibiców, ludzi, którzy się wspierają na każdej walce. Naprawdę pozazdrościć wspaniałej atmosfery, miałeś doping. Powiedz mi, jak budujesz taką wspaniałą interakcję z kibicami?
E, no znam trochę osób, e, gala jest blisko, e, miejsca mojego zamieszkania, można powiedzieć. Jest tutaj bardzo dużo ludzi z okolic, e, dużo moich kolegów. Trenuję w Gdańsku, mieszkam w okolicach Gdańska, więc no zebrali się, jest tutaj pon-, ponad, ponad sto osób, e, moi-, ponad sto, stu moich znajomych, także myślę, że to Zajebiście. <laughs>
Bardzo fajnie to wygląda, ale no niestety przez tą politykę, która jest w tej chwili na świecie, no nie miałeś, nie miałeś okazji się sprawdzić. Powiedz mi tak od siebie, jak ty do tego podchodzisz? Czy polityka powinna mieszać się w sport, czy takie rzeczy jak obywatelstwo powinny mieć jakieś znaczenie, jeżeli chodzi o walki?
No moje osobiste zdanie jest takie, że nie. E, To, że jest wojna i tak dalej, no to przecież nie zależy od tego zawodnika, który pojechał walczyć do Rosji. On jechał, on prawdopodobnie, nie wiem jak jest, ale ma rodzinę i chce mu utrzymać, więc każdy chce zarabiać. A dlaczego, dlaczego jakaś polityka ma uniemożliwiać, e, ut- utrzymywać swoją rodzinę tak naprawdę? No bez przesady.
Przed chwilą rozmawiałem tutaj też z Mateuszem Cielepałą, który tak naprawdę nie powiedział, że nie chciałby wrócić do tego boksu w tym roku. Powiedz mi, jak się zapatrujesz na taki pojedynek? Czy wyzwałbyś go do walki zwycięzcę turnieju wagi ciężkiej?
No jeżeli e, jestem umówiony po gali na kawę z promotorem i zobaczymy, co promotor zaproponuje, wiadomo. Bo
Ale chciałbyś takiego pojedynku.
no pewnie, pewnie chciałbym się spróbować, tylko zależy też za co. Wiadomo, no to jest, to jest, uważam, że to jest bardzo proste, bo jeżeli promotor e, by mi zaproponował naprawdę, e, w cudzysłowie oczywiście, górę pieniędzy, to ja będę się bił z każdym, z każdym.
Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki bardzo.